Witajcie. Długo zastanawiałam się, o czym by Wam dzisiaj opowiedzieć i myślę, że uświadomiłam sobie dopiero, jak mało czasu antenowego do tej pory zostało poświęcone temu, że jestem przecież artystą. No przyznam szczerze, że kiedyś miałam problem z nazwaniem siebie właśnie tym mianem. No bo artysta to dla mnie Van Gogh, Picasso czy Michał Anioł, a nie jakaś tam Magdalena, co sobie czasem porysuje. No teraz jednak myślę trochę inaczej, bo przecież tak jak ci wielcy, których wcześniej wymieniłam, no i wielu, wielu innych, po prostu pewnego dnia zaczęłam zapełniać kartki papieru i swoimi bazgrołami robię tak do dzisiaj. Gdy aktualnie ktoś mnie pyta, czym się zajmuję lub kim jestem, to odpowiadam, że z zawodu jestem artystą i nie uważam tego za jakieś dodawanie sobie czy mijanie się z prawdą, bo wyobraźcie sobie, że są na tym świecie ludzie, u których w domach, biurach czy gabinetach lekarskich wiszą właśnie prace, które wyszły spod tych samych rąk, w których w tym momencie trzymam mikrofon. Już chciałam powiedzieć, że nie myślę, że zawisnę kiedyś w jakimś muzeum, ale właśnie sobie przypomniałam, że przecież w zasadzie to jedna z moich prac wisiał w Muzeum Narodowym w Krakowie i została sprzedana na aukcji dobroczynnej. A to przecież kolejny powód do uśmiechu. Bo przyznam się szczerze, że zwłaszcza teraz w czasie COVID-a nie byłabym w stanie prawdopodobnie wyżywić swojej rodziny ze sztuki i w zasadzie tylko z tego. I czasem wydaje mi się, że taki moment może nigdy nie nadejść. Ale nie znaczy to, że dalej nie będę próbować. No a ponadto kasa to nie jest jedyna zapłata za pracę artysty. No i w tym momencie wiem, co wszyscy myślą o pracy za czyjś uśmiech albo za tak zwany wpis do portfolio. No ale takie mamy życie i takie mamy czasy. Próbuję więc patrzeć na to w ten sposób, że każda osoba, która idzie do domu z moją grafiką czy obrazem, no to mój taki mały sukces. Bo w końcu praca ta sobie zawiśnie na ścianie w czyimś pokoju, ktoś będzie się budził patrząc na nią, albo pewnie odpowiadał gościom go odwiedzającym, skąd się wzięła i to mnie niezmiernie cieszy. I mam kilka planów do realizacji, gdy przeprowadzimy się i znowu będę miała trochę więcej miejsca na tworzenie takie z prawdziwego zdarzenia, no a nie takie ograniczające się jak teraz, tylko do komputera. I żebyście mnie źle nie zrozumieli, bo ja nie uważam, żeby malowanie czy robienie linorytu było bardziej ważne czy wartościowe od pracy artystycznej na komputerze.
Sama w końcu siedzę na komputerze przez wiele godzin. Ja po prostu uwielbiam się brudzić. No i gdy sztuka pochłania również moją energię, w sensie czuję, że to wszystko się naprawdę dzieje, bo dopiero wtedy, gdy siadasz pod koniec dnia, w zasadzie padasz ze zmęczenia, rozglądasz się dookoła i widzisz te wszystkie efekty końcowe, no i również te pośrednie procesu twórczego, to czujesz, że żyjesz. No bo czasem teraz, gdy wieczorem wyłączam komputer albo sklepuję laptopa, to pojawia się w mojej głowie taka myśl. To już? A gdzie czyszczenie pędzli, skrobanie farby ze stołu i mycie rąk rozpuszczalnikiem? No mam również wrażenie, że ludzie nie do końca rozumieją, jakie możliwości dzisiaj daje artystom komputer i wszystkie dostępne w nim programy. Bo gdy zanim nastały jeszcze czasy wirusowe i miałam jeszcze wtedy okazję pokazać swoje prace w październiku zeszłego roku większej ilości osób, dużo ludzi zadawało mi pytanie, w jakiej technice powstały moje ilustracje. A gdy ja odpowiadałam, że komputerowo, oni odchodzili z zawiedzioną miną. A przecież komputerowo nie znaczy wcale, że kosztowało to nas mniej pracy. No czasem wręcz przeciwnie, bo dzięki możliwości maksymalnego przybliżenia na komputerze mam wrażenie, że czasem nazbyt skupiam się na szczegółach i w wyniku tego siedzę przy jednej pracy ze 2 tygodnie. No tak, no moje ilustracje to zwykle około 40-50 godzin pracy, podczas gdy obraz to tylko 10 godzin. Gdybyśmy więc oceniali pracę jedynie na podstawie tego, ile artysta nad nią przesiedział, no to moje graficzne zabiegi komputerowe są o wiele bardziej cenne niż te prace, które namalowałam. No a co najważniejsze, wszystkie, niezależnie od tego, czy są komputerowe, czy też nie, czy rysowane na kartce cienkim rysikiem, czy namalowane, wszystkie powstały dzięki tej samej ręce i temu samemu oku. Więc dlaczego niby jedne miały być gorsze od innych? Przecież artyści zwykle zdecydują się na konkretny nakład pracy i nawet jeżeli jest ona zrobiona za pomocą digital artu, no to nie wypuszczają nagle 20 tysięcy odbitek, tylko jest ich mniej więcej tyle samo, ile by było, gdyby praca była linorytem. Wydaje mi się również, że podejście do artystów w dzisiejszych czasach już trochę się zmienia, bo nie mam tutaj na myśli kwestii sztuki, tylko bardziej rzemiosła. W świecie, w którym coraz częściej ludzie nie potrafią się odkleić od ekranu smartfona czy telewizora, chociażby na sekundę, no to ci, którzy potrafią zrobić coś z niczego i potrafią się popisać całkiem dobrze hulającą wyobraźnią, są o wiele bardziej docenieni niż jeszcze 20 lat temu. Bawi mnie to jednak bardzo, gdy słyszę od kogoś: nie rozumiem sztuki. Pewnie będzie można zarzucić mi spłycenie całego tematu, bo przecież doskonale wiem o tym, że istnieje sztuka tak zwana zaangażowana społecznie, no często dotykająca bardzo trudnych i bolesnych tematów, mająca również na celu otwarcie oczu i uświadomienie odbiorców, na jakiś problem na przykład. Zostawmy ją jednak na razie, bo rozmawiając o sztuce jako zjawisko mającym charakter użytkowy, no to ta sztuka ma ci się po prostu podobać. Jeżeli szukasz sobie obrazu na ścianę do dużego pokoju, to prawdopodobnie, powtarzam, prawdopodobnie, kwestia tego, czy dotyka on zagadnienia smogu albo otyłości wśród amerykańskich dzieci, no to nie wydaje ci się pierwszorzędna. No, o wiele częściej zadamy sobie pytanie, czy nam się po prostu podoba. Także powtarzam się, jeżeli twierdzisz, że nie rozumiesz sztuki, ale ci się podoba, to znaczy, że jednak rozumiesz. No, z doświadczenia powiem jednak, że oczywiście jako artysta bardzo często czujesz się nierozumiany i to jest okej. Oczywiście do momentu, do którego osoba, która nie rozumie twojej sztuki, nie jest twoim wykładowcą akademickim. Wtedy sytuacja robi się poważna, a takie sytuacje niestety się dzieją i myślę, że to dobry moment, żeby o nich opowiedzieć. No bo nigdy nie zapomnę rzeźby na studiach. Głównie dlatego, że do momentu, gdy zajęcia się zaczęły, to byłam święcie przekonana, że będzie to świetna zabawa i nauczę się czegoś nowego. Szybko jednak z ekscytacji i pytań, ale super, co będziemy robić, zmieniło się na stwierdzenie, po jakie licho grafikowi rzeźba. W ostatecznym rozrachunku mogę się pochwalić swoim wszechstronnym uzdolnieniem, które było na mnie jednak wymuszone syzyfową pracą. I to nie dlatego, że nie umiem zamienić kawałka gliny w coś, tylko nie odnalazłam wspólnego języka z prowadzącym zajęcia. No i pewnie w tym momencie zabrzmię jak taki typowy uczeń, gdy powiem, że problem nie leżał po mojej stronie, ale chociaż minęło już prawie 10 lat od pamiętnych zajęć, to ja do dzisiaj uparcie tak twierdzę. A wszystko przez... <laughs> No właśnie, zacznijmy od początku. Moje pozytywne podejście do tematu wynikało z faktu, że pierwszy raz w życiu bawiłam się gliną chyba w wieku lat 6, 7, z efektem całkiem zadowalającym, gdyż bez straty w ludziach, meblach, palcach i bez straty w moim zapale do pracy. No czyli w dwóch słowach było fajnie. Po prostu fajnie. No i 14 lat i wiele, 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 wiele przerobionych kilogramów gliny później okazało się, że nie zawsze jest fajnie i czasem jednak wypada swojej wyobraźni powiedzieć nie.
Nawet w czasie studiów artystycznych. Bo wszystkie chwyty dozwolone i bądź po prostu sobą, to nie bardzo, jak się jednak okazało, działa na wyższej uczelni. Pierwsze zadanie w czasie rocznego kursu z rzeźby dla biednych grafików polegało na odwzorowaniu obiektów w skali. Obiekt ten miał być po pierwsze ciekawy wizualnie, po drugie dosyć trwały, żeby wytrzymał te pół semestru, kiedy będzie nam potrzebny. No i po trzecie, najważniejsze, miał być pochodzenia organicznego. Szybko dotarło do mnie, że ludzie szukają tam patyków, kamieni, szyszek, muszelek, a przecież głupio by było kopiować od kogoś pomysł, no bo wtedy tworzy się taka niezdrowa konkurencja, której nikt nie chce, poza tym im więcej różnych obiektów, tym będzie ciekawiej. Pytałam więc dosłownie o pomysły na inspirację wszystkich znajomych i rodzinę. Pomysły owszem były różne, jednak żaden to nie było to. Oczywiście, jak to zwykle w takich momentach bywa, inspiracja przyszła w najmniej spodziewanym momencie. Podczas wizyty u weterynarza. Byliśmy tam z psem, a moim oczom ukazał się obiekt idealnie spełniający wszystkie trzy punkty wymienione przez prowadzącą zajęcia. Był ciekawy, był wytrzymały, a co najważniejsze, był pochodzenia organicznego. Kupiłam więc i zaniosłam na zajęcia. Bardzo szybko okazało się niestety, że nie był to najlepszy pomysł. To znaczy, nie był to najlepszy pomysł zdaniem pani doktor od gliny. Ja do dzisiaj utrzymuję, że to jedna z lepszych i odważniejszych moich decyzji podczas całych studiów. Mniej więcej po 2 tygodniach zauważyłam, że nauczyciel przychodzi do mojego stanowiska średnio 10 razy rzadziej niż do reszty studentów i bardzo stara się nie patrzeć na moją pracę, a to wszystko z takim, nazywajmy rzeczy po imieniu, obrzydzeniem. Byłam tym bardzo zawiedziona, ponieważ sztuka podobno nie zna granic i nie warto być uprzedzonym. Jestem wam w tym miejscu winna pewne wyjaśnienia. Otóż jako mój obiekt wybrałam uwędzoną kurzą stopę. Tak, żeby wam to dobrze zobrazować, gdy zabija się kurkę, to ucina jej się nóżki i potem jedni z nich robią rosołek, a inni dają je pieskom do pogryzienia. No a jeszcze inni postanawiają uczynić obiektem swojej artystycznej inspiracji. Podpowiem, że ci ostatni dostają trójkę z rzeźby na semestr i mają przez to średnią, nie mieszczącą się w widełkach stypendiów. No wiem, smuteczek. Pani nie była zadowolona z mojego efektu końcowego, a ja zostałam na tyle dobrze wychowana przez mamusię i tatusia, że udało mi się powstrzymać siebie przed zasugerowaniem, że może o wiele lepiej poradziłabym sobie, gdyby ktoś robił mi korektę tak samo często, jak wszystkim innym studentom na sali. W czasie tej korekty w zasadzie próbował patrzeć na tę kurzą łapę, a nie w podłogę.
No ale trudno, przecież mam być grafikiem, a nie rzeźbiarzem, prawda? No i tu się pojawia kolejny problem, albowiem skojarzenia. Bo moglibyście pomyśleć, że w sztuce liczy się to, żeby być oryginalnym i żeby nie myśleć jak wszyscy. Ale przede wszystkim, żeby być sobą, prawda? No nic bardziej mylnego, przynajmniej w kwestii studiów. Bo tutaj musisz często myśleć tak, jak wykładowca sobie wymyślił, że musisz. Pierwsze schody zaczęły się chyba na drugim roku, gdy dostaliśmy do wykonania tryptyk w czasie projektowania graficznego o tematyce lubię to, lubię tu, lubię tak. Zostawię Wam teraz 5 sekund ciszy, żebyście sobie mogli pomyśleć, o czym dokładnie, żebyście mogli sobie pomyśleć, z czym dokładnie kojarzą Wam się te hasła. Lubię to, lubię tu, lubię tak. Już? No to teraz kolej na mnie. Mi hasła lubię to, lubię tu, lubię tak kojarzyły się jednoznacznie i nie miałam absolutnie żadnych wątpliwości, co powinno się znaleźć na moich pracach. Moje ulubione zajęcie. Tak, jedzenie. A konkretnie frytki. Wytłumaczyłam więc, że na hasło lubię to chciałabym pokazać ziemniaka. No ale nie no, jesteśmy na sztukach pięknych, trzeba się wysilić, także niech to nie będzie taki normalny tam kartofel, tylko taki w formie kwitnącego kwiatka na krzaczku. Na lubię tu najlepszy będzie znaczek McDonald's, no, a na lubię tak fryteczki, czyli pokarm bogów. Bo gdybym ja pisała starożytną historię, bogowie brzydziliby się ambrozją i obżeraliby się frytkami z sosem słodko-kwaśnym. Nie wiem, co myślicie o tym pomyśle. Jeżeli ktoś bardzo chce, to może mi na szybko zrobić korektę w komentarzu pod tym filmem albo zostawić łapkę w górę, jeżeli pomysł z ziemniakami się podoba i nie chce wam się pisać. Teraz niestety musimy przejść do niezbyt przyjemnego elementu, czyli wspomnienia tej aktualnej korekty, która została zrobiona, która miała miejsce, myślę, te 8 lat temu. Sprawa została przedstawiona krótko. W moich pracach brakowało tego czegoś. Czytaj seksu. No przykra sprawa. Mam jednak wrażenie, że nie mogłam z siebie dać nic więcej na tamten moment, gdyż myślałam o jedzeniu mniej więcej tak samo często i intensywnie, jak randomowy szesnastolatek o tym, o czym pani chciała, żebym pomyślała. Zapewniam was, że tak jak szesnastolatek pewnie zazwyczaj wyrasta z częstotliwości myślenia wiadomo o czym, tak ja myślę o frytkach z maczka tak samo gorąco, często i intensywnie, jak te kilka lat temu. I nie przewiduję, żeby sytuacja miała ulec jakiejś zmianie w najbliższym czasie przynajmniej. Wydaje mi się, że w związku z tym, że moja praca byłaby taka powiedzmy ponadczasowa, gdybym to postawiła na swoim i jednak wtedy zdecydowała się na realizację tematu właśnie w sposób jedzeniowy. Czasami zastanawiam się, jakim cudem nie jestem jakimś tam zwyrolkiem po tych 5 latach na sztukach. Nigdy nie studiowałam na innym kierunku, więc ciężko mi jest sobie pewne sytuacje wyobrazić, na przykład na prawie czy ekonomii.
Bo ilu z Was miało spinę z profesorem o długość przyrodzenia modela? W ogóle rysowanie nagich ludzi to bardzo ciekawe zagadnienie, bo jeżeli ktoś myśli, że jest to w jakikolwiek sposób podniecające czy ekscytujące, odpowiada. Aczkolwiek mogę, wiadomo, odpowiadać tylko i wyłącznie za siebie, że nie jest. Jest czasem dziwnie, czasem nieswojo, czasem śmiesznie, a czasem trudno. Patrzenie na starszego od siebie 3 razy faceta, który stoi przed tobą rozebrany przez 20 godzin, to naprawdę nie jest wydarzenie, które kojarzy ci się z seksualnością człowieka. Interesujące i to bardzo jest to podejście do całego tematu przez wykładowców, którzy oglądają tych biednych, rozebranych ludzi czasem od 30 czy 40 lat. I jest to dla nich ewidentnie, nazwijmy to, zbyt normalne i zbyt naturalne. No przynajmniej w wielu przypadkach. Na pierwszym roku jako niewinna 19-latka, marząca o frytkach z McDonalda, robiłam wszystko, aby rysować modela lub modelkę z pozycji, nazwijmy to, dla mnie neutralnej. To znaczy, pozwólcie, że wyjaśnię od początku. Na roku studentów grafiki jest między 20 a 30. No i wiele zajęć odbywa się dla całego roku bez podzielenia na jakiekolwiek grupy. To znaczy, że te kilkadziesiąt osób musi się zmieścić na stosunkowo małej sali. Ustawić tak, żeby ten obiekt, żywy lub niekoniecznie, to znaczy nie mam tu na myśli zwłok, tylko martwą naturę, żeby każdy w jakiś sposób go tam widział. Często, aby tę sytuację ułatwić, model był po prostu ustawiany na środku. No więc zgodnie z logiką studenci ustawiali się dookoła. A co to oznacza? Mniej więcej tyle, że niestety ktoś będzie musiał rysować tył modela, zupełnie pomijając punkty, nazwijmy to newralgiczne. I tak pod koniec pierwszego semestru studiów, stojąc obok swoich prac zaliczeniowych, uświadomiłam sobie, że na każdej są plecy. Niestety uświadomili to sobie również wykładowcy, którzy zaznaczyli, że od tej pory będą sami wybierać miejsce, z którego ja będę rysować. No trudno. Oczywiście nie obeszło się bez rozmów w stylu jest pani bardzo niesprawiedliwa, bo owszem, może model nie jest hojnie obdarzony przez naturę, ale bez przesady. Albo powinna pani pamiętać, że w przypadku kobiet o bardzo kobiecych kształtach proporcje są nieco inne. Żeby to było jasne. Wszystko oczywiście wypowiedziane na tyle głośno, żeby model i wszyscy inni obecni na sali słyszeli. Z tych wszystkich rzeczy lubiłam chyba najbardziej, gdy profesorowie podchodzili do nagiego modela, wymachiwali ołówkiem w okolicy na przykład krocza i mówili coś w stylu: teraz niech wszyscy państwo przestaną na chwilę rysować i tu spojrzą, to zrobimy sobie małą analizę.
Stwierdzam z perspektywy lat, które dzielą mnie od ukończenia studiów, i to z dumą zaznaczę, że ukończyłam z dyplomem, a nie ukończeniem, bo miałam dosyć i zrezygnowałam, że jest to niezła szkoła życia, która uczy dystansu nie tylko do siebie, co do w zasadzie wszystkiego, bo chyba nigdy wcześniej albo nigdy później w życiu nie jest się tak często i tak dobitnie ocenianym. Nie ukrywam, że jest to trudne, bo przecież sztuka to to, co czujemy, co nas ukształtowało, to czego nienawidzimy albo co kochamy i dlaczego żyjemy. Czasem ciężko jest słuchać niepochlebnych komentarzy w kierunku swoich wypocin i nie pomyśleć sobie, matko, mam 20 lat i to, co robię najlepiej, to robienie kresek ołówkiem na kartce. Co dalej z moim życiem? Wnioski na dzień dzisiejszy są takie, że byłam na te studia zbyt młoda. Zrobiłabym dzisiaj wiele rzeczy inaczej, gdybym miała jeszcze jedną szansę. No jednak, jakby nie patrzeć, to dopiero początek. Porównałabym te studia do wypożyczalni sprzętu. To trochę tak, jak gdy zaczynacie zabawę z jakąś dyscypliną sportową, idziecie do wypożyczalni czy sklepu sportowego po sprzęt. Wybieracie sobie rolki, ochraniacze, a instruktor pokazuje wam, jak utrzymać się na nogach i nie złamać kości ogonowej na pierwszej lekcji. Studia artystyczne to dokładnie ten moment. Pokazują ci tam trochę co i jak, dają zielone światło do wejścia na tor, a to, czy ty chcesz sobie jeździć w kółko, czy poskakać na rampie, to już tylko i wyłącznie twoja sprawa. Myślę, a raczej mam nadzieję, że jestem gdzieś na początku tej mojej artystycznej podróży przez życie, a inspiracji to nie zabraknie. I jest przede mną jeszcze wiele technik do wypróbowania i tematów do zgłębienia. A przecież to, czy umiem narysować konia, czy nie, nie jest najważniejsze, prawda? No dzisiaj ode mnie to już wszystko. Mam nadzieję, że usłyszymy się za tydzień. Pa!